Cześć, czas na długo oczekiwany mój wykład. 7 powodów, dla których warto zrobić kurs instruktora jogi śmiechu. Tadam! Pierwszy powód. Wzmocnienie Ciebie, nabrania poczucia, że jesteś w porządku, a nawet jesteś super. Masz prawo do swoich emocji, masz prawo do smutku, do gniewu, ale i do radości. Masz prawo do bycia inną osobą niż większość Twojego otoczenia. I to jest wspaniałe i to jest cudowne, więc my celebrujemy swoją unikalność, swoje dary, supermoce i nabieramy nawet ich większej świadomości. Drugie, odwaga bycia sobą i odwaga też ruszenia z miejsca. Pokonanie dwóch największych przeszkadzaczy, jakim jest często prokrastynacja, czyli zwlekanie, czekanie na lepszy moment, perfekcjonizm, czekanie, aż będziemy w czymś doskonali, żeby ruszyć. Ja pomagam i słyszę o tym już od dawna, bo 12 lat prowadzę te kursy, ponad 1000 osób je skończyło i często słyszę: Piotr, dzięki Twojemu kursowi nabrałam odwagi, by ruszyć wreszcie, nie wiem, z moimi masażami, z moimi różnymi życiowymi, ważnymi działaniami, sztuką i tak dalej. Więc, no i oczywiście z jogą śmiechu, o tym też będzie dalej. Energia. Tak naprawdę ja mówię już o tym wprost. Prowadząc warsztaty jogi śmiechu, powołuję do życia pole energii radości, która jest uzdrawiająca, która jest lecznicza, która pomaga nam pokonać samotność, pokonać zwątpienie w siebie. I tak naprawdę to jest ta energia, która powoduje, że ten kurs jest jakimś niezapomnianym doświadczeniem. Wiele osób mówi, że nigdy nie śmiało się tyle, nigdy nie doświadczało tyle radości, więc o tym chcę powiedzieć. Otwierasz serce, pomagam w sercocentrycznej rewolucji, w przejściu z umysłu do serca, żeby więcej doświadczać, więcej czuć, pogłębiać swoją inteligencję emocjonalną. Więc o tym też są te zajęcia, żeby pozwolić sobie na spontaniczność, na uruchomienie wewnętrznego dziecka. Myślę, że to jest mega sprawa. Co więcej, na tym kursie dostajesz też narzędzia do pracy ze sobą i do pracy z grupą. Te narzędzia przepuszczamy przez ciebie, sprawdzamy. Ja mówię, nie używaj tego, czego nie czujesz. Używaj tego, co ci służy i dzielisz się wtedy z tym wielkim przekonaniem i to ma wielką moc. Więc jak najbardziej jest to kurs praktyczny. Jego zaletą są ludzie, że zawsze na taki kurs trafiają fajne osoby. Tam raczej nie ma narzekaczy, gderaczy, tylko osoby, które są pozytywnie nastawione do życia, cieszą się na tą przygodę. Wiele osób już odlicza dni i jest to naprawdę mega fajna grupa. Co więcej, też podtrzymujemy te relacje, potem się spotykamy przy kolejnych okazjach i dostajesz takie wspierające plemię innych osób, które są bardziej zestrojone z tym, jaki chcesz być.
I na koniec to jest nowy zawód, pasja, poparta papierami, więc faktycznie jest to też nowe zajęcie, które można stopniowo wprowadzać w życie. I powiem Ci tyle, uważam, że nawet 100 zł zarobione na warsztacie jogi śmiechu, jeśli jest to poparte radością, pasją, wdzięcznością, jest dużo więcej warte, jest bardziej takim szczęśliwym pieniądzem niż pieniądz, który jest okupiony cierpieniem pracy, którą nie lubisz. Więc naprawdę do tego zachęcam, warto próbować. W największym skrócie tyle powiedziałem, będę jeszcze mówił. Do zobaczenia. Najbliższy kurs 22-23 listopada w Warszawie. Do zobaczenia.